Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić, jak działa nawiedzone lustro. Owszem, jest tak, że niby lustro bierze za jedną sekundę jego live'a z pokoju ducha 10% sanity. No to tak by się składało, że jak bierzemy sekundę, używamy, mam 10% sanity mniej. Tylko że trzeba liczyć tak, samo już od podniesienia do zerknięcia, gdzie jest Ghost Room, to już pobierzemy 20 sanity, bo już to będą z 2 sekundy, zanim się ten obraz ukaże i wszystko. Zobaczcie. Podnoszę, zerkam, gdzie jest, odkładam. Miałem równo 100% sanity. Teraz zobaczcie, ile mamy procent. 78, 80%. Mieliśmy 100%. I teraz każde no, podniesienie lustra z ziemi plus zerknięcie tylko jedną sekundę to już jest 20% sanity. Trzeba to wiedzieć. I każda wtedy następna kolejna sekunda pobiera 10 sanity. Zobaczcie, udowadniając Wam, że to jest widok live z pomieszczenia. Tu mamy Ghost Room. Zobaczcie, podnoszę. Zerkamy sobie. Zobaczcie, mamy wszystkie przedmioty. I nawet było widać, jak my jesteśmy w lusterku. Zobaczcie, jeszcze raz. Teraz była inna perspektywa. Jeszcze raz, inna perspektywa. Idziemy, teraz Wam pokażę, ile mamy sanity. Zobaczcie, kilkukrotne użycie tylko lustra już nam zjechało sanity praktycznie do 15%. Co się stanie, jak zużyjemy, w sensie jak nam psychika spadnie do zera? Po prostu lustro pęknie, no i straci swoje już zadanie, że już nie będziemy mogli znaleźć Ghost Room, ani no, gdzie on w ogóle się przypadek ducha, niczego. Druga sprawa, będzie hunt. I tyle. I o lustrze ogólnie to wszystko. Zaraz wam pokażę, jak to lustro wygląda rozbite. Zobaczcie, co się stanie, jak sanity spadnie do zera. Mieliśmy 15%, to gdzieś jakieś półtorej sekundy użytku. Zobaczcie. Cyk. I mamy 0%. Co mamy? Duch zaczyna polowanie. I przy okazji widać, że to jest Obake. Powiem tak. Jakbyście mieli możliwości sprawdzić sobie, to sobie przetestujcie lustro, tylko pamiętajcie, trzeba uważać na hunt, jak wam spadnie do zera. Druga sprawa, łatwo idzie znaleźć Ghost Room. To jest naprawdę na plus. Trzecia sprawa, jak będziecie grać w kilka osób i ktoś będzie używał lustra, będzie lustro. I dźwięk bicia lustra słyszą wszyscy gracze. To jest tak dźwięk, że akurat wszyscy słyszą, także nie dajcie się wrobić, że ktoś nie używał lustra i będzie to od razu widać. Trzymajcie się, jak pomogłem, zostawcie coś po sobie. Trzymajcie się, na razie, cześć!